Góra Ognistej Mocy. Skały Wezuwiusza, ognistej mocy żar. Siłą i majestatem jak natury duma, jego otchłań w obłokach się chowa i snuje. Historię ziemi, które na nowo opowie. Góra, co drzemiąc w cieniu nieba spokojnie, z wulkanicznym gniewem budzi się mocno i wściekle. Potoki lawy toną w lawinach ognia, nic nie powstrzyma tej ziemi furii płomienia. Wśród grozy i zniszczenia, pełnego przerażenia, Wezuwiusz kształtuje nowe formy i dzieła. Jak surowy artysta on płynącą lawą rzeźbi w krajobrazie, to żywa poezja prawie. Ależ i wśród chaosu w tym piekielnym tańcu rośnie życie na zboczach, choć na stos narażone. Bo ziemia mimo grozy swej wulkanicznej siły tworzy piękno istnienia, to co jej niesamowita mądrość spija. Wezuwiuszu, ty symbolu potęgi i twórczości, twoje opowieści jak wiersze kosmicznej narracji, twój gniew to pieśń o ziemi, jej siłach i zmianach. Na zawsze pozostaniesz w historii naszych dróg i przemian. Autor, algorytm OpenAI, znany jako ChatGPT.